Hejka widzowie, dzisiaj powraca odcinek z jednoosobowego trybu Minecraft. Już siódmy. I się cieszę. Dzisiaj budujemy nowy domek, magazyn na razie pozostaniemy w tym akurat magazynie. Jest duży. Ale budujemy nowy. No. No. Nie wiem. Rozumiecie, nie? Dlatego zbieraliśmy tyle oto drewna. Myślę, że zrobić go bardzo ładnego. No. Trzeba znaleźć duży, prosty teren, chyba sobie go wykopiemy. Dobra. I kopiemy sobie teren. Ja nie mogę, widzowie, ale fajnie jest. Może jeszcze dzisiaj nagramy odcinek z serwera naszego, co? No. Ja nie mogę. Tym też będzie przez resztę tej serii. Będziemy mieszkali. Bo trzeba iść. No. Po drewno trzeba iść. Zżyć, rzesz.
Nice. Very nice. Raz, dwa. Jeszcze. Jeszcze trzeba iść po osiem. Nie przerobione. Musimy znaleźć bagno. Hmm. Ja cię nie mogę. Ci pierdolę. Będzie największe oko takie do patrzenia, nie? Ej, dwupiętrowy, co wy na to, widzowie? Dwupiętrówka, dawać. Robimy to. Dwupiętrowy i będzie kit. Ile to jest? Dziewięć. Aha, spoko. Mhm. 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 Ale sobie też się podstawiać tu przy tej pochodnie.
Cicho, nic nie widzieliście, widzowie. To tylko była drobna pomyłka. Cztery. No, o co wam chodzi? Bo nie mów. Ja się tylko pomyliłem. A oni po mnie krzyczą. Oni mu. O, ja cię już jest noc, tak późno. Nie zauważyłem. Dobrze. Let's go. Tak. Nie, tutaj nie będzie okna, bo tu będą schody do góry. Nie, na drugie piętro. Spokojnie. O, ja cię, ale wiele szyby. Tej farmy będziemy mogli zrobić. Taką dużą, nie? Będziemy miał. I dużo zużyło się drewna. Kurde. Bardzo dużo wam powiem, widzowie. W końcu mówiłem, że zbudujemy porządny dom. Ej, dobrze będzie to wyglądać, widzowie. Teraz dużo piachu trzeba. Budujemy sobie kolejne piętro. Jeszcze trzeba schody. Żeby wiedzieć, jak to wyglądało. A nie, czy mi styknie. A, nawet nie styknie, kurde. No, no, no.
Ja nie mogę. No, styknie nawet. Jakby było fajnie, jakby stykło. Tutaj tak. Ja cię. Czekaj, zaraz, czekajcie widzowie, już chodzimy. E, na, na wieżę rankingową, znaczy końcową odcinka. Mhm. No to na dzisiaj widzowie kończymy. Baju, jaju i dziękuję za lajki, suby. Teraz baju, jajo. No, baju, jajo!